Wyciszona, nieobecna, dzięki Tobie powtórzona, nie do odrobienia, nie odmówienia, nie do odtworzenia, jedyna, szczera, wszechmocna, natchniona miłość szalona. Wróciłem do dzieciństwa, do pięknych lat młodości, do tych miejsc, których obraz pozwoli, zaciera się, zanika. Jednak pewne krajobrazy, lasy, doliny i rzeczki będę zawsze pamiętał, bez względu na to, jakie mam problemy dzisiaj. W mej pamięci pozostanie wówczas kwitnące wałbrzyskie górnictwo, historyczny Książ, jeździectwo, przepiękny sport, który uprawiałem, łagodne góry Sowie, nauka, pierwsze szusy na nartach z ulubionych stoków, piękna przyroda, cudowny śpiew jastrzębi w każdym zakątku leśnym. Niemal na każdym kroku, kiedy maszerowałem rankiem przez łąkę ukwieconą, poranna rosa zmywała resztki sennych marzeń. W potokach pluskał pstrąg tęczowy, witał wyskokiem z wody, kłaniając mi się w pas. Na tych terenach Polski zachodniej odzyskanej ziemi już wówczas czułem się niemal wielkim Europejczykiem, bo wtedy mogłem rozmawiać z Grekiem, Niemcem, Żydem, Polakiem przesiedlonym z Kresów Wschodnich, Cyganem i Polakiem, który został po Niemcach. Dzięki tym wszystkim okolicznościom, jakie wówczas tam się zdarzyły, one mi pewną drogę wytyczyły, z kimkolwiek dzisiaj rozmawiam. Jej przeboje wszyscy prawie znamy i tak to ja ująłem. Irenie Jarockiej. Byłaś mi najpiękniejszym kwiatem lotosu, byłaś cudownym hiacyntem mojej młodości. Dzięki Tobie moje podwórze w Górsowii stało się baśnią, wymarzoną, wyśnioną krainą do spełnienia westchnień. Płynęłem jak gondolier po Wiśle. Chodziłem do nastrojowych kawiarenek. Czułem się tak i mówiłem wszystkim, przecież to widać, motylem jestem. A kiedy byłem smutny, przygnębiony, czekałem na twój list 100 lat. Tak pełnymi garściami karmiłaś mnie, a przecież wielu jeszcze przebojami, hitami, które ileż to razy poprawiały mój nastrój, lepszy humor.
i tych osób, które wówczas towarzyszyły mi. Dziękuję Ci za te nastrojowe melodie, piosenki, które na zawsze pozostaną w moim sercu i pamięci. Tak powiem skromnie, trochę humorystycznie, ale każdy worek ust płyną życzenia, zdrowia, dobrego humoru, wspaniałego jadła świątecznego, przygotowanego z pietyzmem wyłącznie własnymi dłońmi. Niestety bez możliwości konsumowania tego, to już żadna bajka, to katorga. A jeżeli takie są twoje z głębi serca płynące życzenia, ja ciemno biorę wszystko, co twój umysł i ciało, Panie Boże, zaproponuje, bez względu na czas i magiczne miejsce. Byle tylko kiedyś się udało to wszystko nam spełnić, już bez zbędnych słów. Nawet tam, gdzie dzisiaj jeszcze nie sięgają moje dłonie. Zapewniam, przeszywam jak promienie rentgena, delikatnie, bez uszczerbków twojej tożsamości, bez podtekstów, naiwności. Po prostu moja wyobraźnia faceta w średnim wieku ma prawo, może i powinna czynić spustoszenie w twojej, a nawet mojej wyobraźni. Przecież wiem, zgadzasz się na to, a odpowiedź, którą dałaś już gestem, spojrzeniem namaszczonych oczu, rozmarzonych oczu, przepraszam, jest wymowna, jednoznaczna. Tak więc, Panie, czyń tą powinność. Niech się cieszy dusza i ciało, a gdyby trzeba było i nadal było wciąż wam mało, czyńcie tak, by zawsze wam się chciało.